Moi drodzy bracia i siostry, niech pokój Jezusa będzie z wami wszystkimi. Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy w ciszy nocy naprawdę rozmawiasz z Bogiem tak, jak powinieneś? Może masz wrażenie, że dni wymykają ci się z rąk, pełne zobowiązań, zmartwień, które cię dusią, a kiedy nadchodzi czas odpoczynku, twój umysł jest pełen nierozwiązanych uczuć. A co z rozmowami, które powinieneś odbyć z Bogiem? Zostają na później. Ojciec Pio rozumiał wagę tych niespokojnych nocy i pozostawił coś cennego. 5 rzeczy, które musisz powiedzieć Bogu zawsze, zanim zamkniesz oczy. Nie chodzi tylko o słowa. Chodzi o duszę, o znalezienie w sobie tej przestrzeni, która szuka, choćby w ciszy, większego komfortu. Może tęsknisz za tym spokojem, tym schronieniem, które tylko On może zaoferować. Nie chodzi o to, ile czasu upływa, ale o to, co można jeszcze zrobić, póki jest czas. Czy wiesz, kiedy nadchodzi noc i czujesz, że masz pełną głowę, serce jest ciężkie, a ciało bardzo zmęczone? To tak, jakby wszystko tego dnia na nas ciążyło. W takich chwilach zapominamy, że Bóg jest tuż obok i tylko czeka, aż zwrócimy się do Niego z ufnością i pokorą. Ojciec Pio, człowiek pełen mądrości i dobroci, nauczył nas czegoś naprawdę fajnego. Gdy kładziemy się spać, z wielką wiarą powinniśmy oddać Bogu 5 ważnych rzeczy. To może zmienić naszą noc, a kto wie, nawet kierunek naszego życia. Życie czasami jest skomplikowane, prawda? Czujemy się, jakbyśmy dźwigali świat na swoich barkach. Ale wiesz, co jest niesamowite? Bóg nie chce, żebyśmy robili to sami. Zawsze jest gotowy wysłuchać, przyjąć nasz ból i dać ukojenie. Pamiętacie, co powiedział Jezus? Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani, a ja was pokrzepię. To właśnie będziemy robić przed snem. Oddajmy Mu nasze zmartwienia, postępując zgodnie z tym, czego nauczył nas mądry Ojciec Pio. Czy ty też masz wrażenie, że czasami troski dnia nie pozwalają ci odpocząć w nocy? Podziel się ze mną w komentarzach, co cię ostatnio najbardziej niepokoi. Wyobraź sobie, że leżysz w łóżku, wokół panuje cisza nocna, ale twój umysł jest daleki od odpoczynku. Być może ponownie przeżywasz chwile, które nie poszły zgodnie z planem, czując ukłucie frustracji, jakbyś mógł zrobić więcej. Kto nigdy tego nie doświadczył? Niespokojne serce, pytania bez odpowiedzi i poczucie, że czegoś brakuje. Każdy z nas w pewnym momencie staje w obliczu tej wewnętrznej bitwy.
Pomyślmy teraz o nauczaniu Ojca Pio. Wiedział, że te noce mogą zostać przekształcone w coś znacznie wspanialszego. Zamiast pogrążać się we frustracji, zachęca nas, abyśmy wykorzystali tę chwilę i połączyli się z Bogiem. Ojciec Pio nauczył nas mówić do Boga 5 prostych słów przed pójściem spać. Mocne słowa, które mają potencjał uzdrowienia nie tylko naszych zmartwień umysłu, ale także najgłębszych ran naszego ducha. Biblia podaje nam przykład Dawida. Mimo że był silnym i nieustraszonym królem, Dawid wiedział, że w najbardziej samotne noce, podczas wewnętrznych bitew, których nikt nie widział, musiał szukać Boga. Z pokorą zginał kolana i modlił się, wylewając swoje serce przed Panem. I jak zawsze Bóg wysłuchał. Podobnie jak Dawid, Ojciec Pio przypomina nam, że nie jesteśmy sami. W najciemniejszych godzinach, kiedy wydaje się, że wszystko się rozpada, jest czas, kiedy musimy zwrócić się do boskiego pocieszenia. Noce pełne niepokoju i strachu są jak burze, które rzucają nas z jednej strony na drugą, pozostawiając nas dryfujących w morzu niepewności. Ale w tych chwilach musimy pamiętać, że Jezus jest z nami, tak jak był ze swoimi uczniami w łodzi podczas sztormu na Morzu Galilejskim. Uciszył wiatr i fale i jest gotowy zrobić to samo dla nas. Jedyne, o co prosi, to abyśmy Mu zaufali. A słowa Ojca Pio są jak latarnia morska, prowadząca nas przez ciemność, przynosząca pokój naszym sercom i odpoczynek naszym duszom. A teraz wyobraźcie sobie przez chwilę, jak wyglądałoby życie osoby, która każdej nocy przed snem oddaje się całkowicie Bogu. Ta osoba nie przenosi do snu zmartwień dnia. Kiedy się budzi, odnajduje spokój, odnowę i nową perspektywę. Tego właśnie chcemy od naszego życia, prawda? Pokój i odnowa. I to właśnie oferuje nam Bóg poprzez te 5 rzeczy, których nauczył nas mówić Ojciec Pio. Jak myślisz, co przeszkodziło ci w pełni zaufać Bogu? Jeśli czujesz się komfortowo, podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Ile razy kładłeś się spać z ciężkim sercem, nie mogąc znaleźć ulgi od dręczących cię myśli? Ile nocy straciłeś z powodu bezsenności i niepokoju? Czas to zmienić. Postępując zgodnie z nauką Ojca Pio, pozwolisz Bogu wejść do twojego serca i przynieść spokój, którego pragniesz.
Bez względu na to, jak trudny był twój dzień, jeśli zaufasz Bogu w tych 5 sprawach, odnajdziesz pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Jezus zaprasza nas, abyśmy szukali Jego pocieszenia, a Ojciec Pio pokazuje nam, jak to zrobić. Przypomnij sobie fragment Biblii, w którym Jezus mówi: Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Droga do pokoju zaczyna się od naszego poddania się Jemu i to poddanie może rozpoczynać się każdej nocy od tych 5 słów mocy. Kiedy nauczymy się całkowicie ufać Bogu, nawet w naszych słabościach, On nas podtrzyma. Ojciec Pio jest żywym przykładem tego, jak to zaufanie przemienia życie. Sekret tych słów tkwi w ich prostocie. Nie są one magiczne, ale stanowią potężne przypomnienie, że Bóg jest zawsze z nami i czeka, aby nas powitać, przebaczyć nam i prowadzić. Wyobraź sobie, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś każdej nocy oddawał swoje lęki, niepokoje i nadzieje Bogu, wiedząc, że On słyszy każde twoje słowo? Ta praktyka nie tylko przyniesie spokój twoim nocom, ale także odnowi twojego ducha, aby stawić czoła kolejnemu dniu. Zatem wspólnie zastosujmy tę naukę w praktyce. Przygotujmy teraz nasze serca na modlitwę. Otwórzmy nasze dusze na Boga, prosząc Go, aby nas prowadził i wzmacniał. Przecież modlitwa to moment, w którym spotykamy Stwórcę, w którym możemy zrzucić z siebie ciężar i szukać Jego światła pośród naszych cieni. Niech to będzie modlitwa poddania się, zaufania i odnowy. Pamiętajcie, modlitwa jest naszą bezpieczną przystanią. To dzięki niemu odnajdujemy spokój, którego tak bardzo szukamy. Ojciec Pio o tym wiedział i dlatego pozostawił nam tę cenną naukę. Mówiąc te 5 rzeczy Bogu przed snem, złożysz swoje zmartwienia u stóp Pana i zrobisz Mu miejsce, aby mógł działać w twoim życiu. Zatem wspólnie w duchu wiary i nadziei prośmy Boga, aby otoczył nas swoim pokojem i odnowił. Niech ta modlitwa będzie głębokim momentem spotkania z Bogiem. Prośmy Go, aby uzdrowił nasze serca, uwolnił nas od wszystkiego, co nie pozwala nam odpocząć w Jego pokoju. A teraz, moi drodzy bracia i siostry, z otwartymi sercami przygotujmy się na ten szczególny moment modlitwy. Warto pamiętać, że Bóg nas słucha, jest obecny w każdym słowie, w każdej myśli.
A zanim z Nim porozmawiamy, musimy zastanowić się, co tak naprawdę chcemy powierzyć Jego opiece. Wiele razy próbujemy rozwiązać wszystko sami. Dźwigamy ciężary, do których nie zostaliśmy stworzeni. Ale, jak zawsze przypominał nam Ojciec Pio, módlcie się, czekajcie i nie martwcie się. Bóg troszczy się o wszystko. Zróbmy to razem. Nauczmy się Mu bardziej ufać, wyrzekać się tego, co nas dręczy i nie pozwala na spokojny sen. Ojciec Pio nauczył nas 5 rzeczy, które powinniśmy powiedzieć Bogu przed pójściem spać. Są to słowa, które łączą nas z Jego łaską i miłosierdziem. Są to słowa, które uwalniają nas od niepotrzebnych ciężarów i otaczają nas kochającą obecnością Boga. A te słowa mają moc przekształcenia naszych nocy w chwilę prawdziwej odnowy. Pierwszą rzeczą, którą powinniśmy powiedzieć Bogu, jest: Panie, dziękuję Ci. Wdzięczność otwiera drzwi na obecność Boga w naszym życiu. Bez względu na to, jak trudny był dzień, zawsze jest coś, za co możemy być wdzięczni. Nawet w najtrudniejszych sytuacjach można znaleźć łaskę. Kiedy zaczynamy naszą modlitwę z wdzięcznością, rozpoznajemy, że wszystko jest w rękach Boga i że On jest wierny we wszystkim. Wdzięczność jest kluczem, który przybliża nas do serca Boga. Drugą rzeczą, którą musimy powiedzieć, jest: Panie, proszę Cię o przebaczenie. Wszyscy ponosimy porażki, wszyscy popełniamy błędy, ale Bóg w swoim nieskończonym miłosierdziu jest zawsze gotowy nam przebaczyć. Prosząc o przebaczenie, uznajemy naszą zależność od Jego łaski. Oczyszczamy nasze serca, abyśmy mogli odpocząć w pokoju, wiedząc, że On nas kocha bez względu na nasze wady. Ojciec Pio zawsze powtarzał, że szczera pokuta przybliża nas do nieba. To dzięki przebaczeniu znajdujemy ulgę dla duszy. Trzecią rzeczą jest: Panie, ufam Tobie. Zaufanie Bogu jest niezbędne. Często staramy się wszystko kontrolować, ale musimy pamiętać, że Bóg ma większy plan. Kiedy przekazujemy Mu nasze troski, mówimy, że ufamy Jego opiece i Jego celowi dla naszego życia. To zaufanie daje nam spokój w nocy. Ojciec Pio, który prowadził życie pełne wyzwań, zawsze zachęcał nas do zaufania Bogu, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Czwartą rzeczą jest: Panie, oddaję Ci moje troski.
To czas oddania Bogu wszystkiego, co nas dręczy. Wszystkie lęki, niepewność, wszystkie troski dnia. Jezus kazał nam przerzucić nasze troski na Niego, gdyż On się o nas troszczy. Kiedy złożymy nasze troski w ręce Boga, pozwolimy Mu działać w naszym życiu. To poddanie się przynosi ulgę, bo wiemy, że nie jesteśmy sami. Ojciec Pio zawsze nam przypominał, temu, kto ma Boga, nie brakuje niczego. I wreszcie piąta rzecz. Panie, proszę Cię o pokój. Prośba o pokój jest niezbędna. Świat wokół nas może być pogrążony w chaosie, ale pokój Boży jest poza wszelkim zrozumieniem. To pokój, który nas otacza, który nas wzmacnia, pozwala odpocząć nawet pośród burz życiowych. Prosząc Boga o pokój, prosimy o Jego obecność w naszym życiu. Ojciec Pio żył tym pokojem i uczył nas, że jest on dostępny dla każdego, kto szczerze go szuka. A teraz, moi drodzy bracia i siostry, wcielmy te słowa w życie. Powiedzmy Bogu te 5 rzeczy z otwartym sercem, wiedząc, że nas słyszy, że się o nas troszczy, że nas kocha. Przygotujmy nasze serca na tę modlitwę. Zamknij oczy, weź głęboki oddech i otwórz swoje serce na Pana. Panie Jezu, dziękuję Ci za wszystko, co dzisiaj dla mnie uczyniłeś. Dziękuję Ci za Twoją obecność, za Twoje błogosławieństwa i za to, że zawsze mnie wspierasz. Proszę Cię również o przebaczenie za wszystkie razy, kiedy zawiodłem, za wszystkie razy, gdy nie podążałem Twoją drogą i wyznaję Ci moje słabości, Panie. Ufam Tobie, ufam, że Twoja potężna ręka spoczywa na moim życiu i że Ty masz dla mnie większy plan. Oddaję Ci w tej chwili wszystkie moje zmartwienia, wszystkie moje lęki i niepokoje składam u Twoich stóp. I na koniec, Panie, proszę Cię, obdarz mnie swoim pokojem. Pokój, który tylko Ty możesz dać, ten, który mnie podtrzymuje i pozwala mi bezpiecznie odpocząć. Dzięki tej modlitwie, bracia i siostry, zbliżamy się do Boga z pokorą i wiarą. Ojciec Pio wiedział, że te słowa mają moc przemieniania nie tylko naszych nocy, ale i naszego życia. Praktykując je dzień po dniu, przed pójściem spać, tworzymy silniejszą więź z Panem i pozwalamy Mu działać w nas w głęboki i prawdziwy sposób.
A teraz, bracia, kończąc tę chwilę refleksji i modlitwy, pamiętajcie, że Bóg jest zawsze z nami. On nigdy nas nie opuszcza, a każda noc jest nową okazją, aby w pełni Mu się oddać. Bez względu na to, co dzieje się w ciągu dnia, noc jest czasem pojednania i pokoju z Panem. Mówiąc te 5 rzeczy Bogu, przyczyniamy się do stworzenia głębszej, bardziej intymnej relacji z Nim. Niech ta praktyka przyniesie Ci spokój, jakiego pragniesz. Niech każda noc będzie okazją do odnowy, nadziei i oddania się w ręce Boga. Ojciec Pio pokazał nam drogę, a teraz od nas zależy, czy będziemy nią podążać. Nie zostawiajcie tego na później, moi drodzy bracia. Zanim pójdziesz spać, pamiętaj o tych słowach i pozwól Bogu działać w twoim życiu w sposób, jakiego być może nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Drogi Jezu, jesteśmy tu przed Tobą z otwartymi sercami i duszami, spragnionymi Twojej obecności. Wiemy, że każdej nocy, kiedy przychodzimy do Ciebie, znajdujemy pocieszenie, siłę i odnowienie. Dziś przychodzimy tacy, jacy jesteśmy, z naszymi słabościami, lękami i zmartwieniami, szukając Twojego pokoju, który tylko Ty możesz zaoferować. Panie, chcemy Ci podziękować za to, że jesteś tutaj, za kolejny dzień życia i za każde małe błogosławieństwo, które często pozostawiamy niezauważone. Wiemy, że jesteś obecny w każdym szczególe i opiekujesz się nami z wielką miłością. Jezu, zdajemy sobie sprawę, że często czujemy się przytłoczeni. Życie przynosi nam wyzwania, codzienne zmagania, a czasami ciężar wydaje się zbyt ciężki, abyśmy mogli go unieść sami. Ale to w Tobie znajdujemy schronienie i siłę, aby iść naprzód. Znasz nasze wewnętrzne walki, udrękę, którą ukrywamy w ciszy naszych serc. Wiesz, jak trudno jest czasem kontynuować, kiedy wydaje się, że nic nie idzie dobrze. Prosimy Cię, Panie, abyś pomógł nam bardziej zaufać Tobie i bez zastrzeżeń poddać się naszym troskom. Panie, znasz niespokojne noce wielu z nas. Noce, kiedy umysł się nie zatrzymuje, serce jest niespokojne i sen nie przychodzi. Jest tak wiele pytań, które nas dręczą, tak wiele problemów, które wydają się nie mieć rozwiązania.
Ale dzisiaj przed Tobą oddajemy to wszystko. Wiemy, że masz plan dla każdego z nas i nawet jeśli nie rozumiemy, dlaczego pojawiają się trudne sytuacje, ufamy, że Ty masz kontrolę. Pomóż nam odpocząć w Tobie i znaleźć spokój nawet pośród burz. Jezu, w tej chwili chcemy postawić przed Tobą wszystkich ludzi zmęczonych. Ci, którzy mieli za sobą długi dzień, pełen wyzwań, a teraz szukają odrobiny ulgi. Znasz serce każdego z nas, znasz zmagania, które toczymy każdego dnia. Prosimy, abyś w swoim miłosierdziu wyciągnął rękę nad każdym z nich, przynosząc pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Obyśmy mogli poczuć Twoją obecność teraz, w tej chwili, wiedząc, że nie jesteśmy sami. Drogi Jezu, chcemy także prosić o przebaczenie za te wszystkie razy, gdy zwątpiliśmy w Twoją obecność. Za wszystkie razy, gdy próbowaliśmy rozwiązać sprawy po swojemu, zapominając, że jesteś przy nas, gotowy nam pomóc. Wiemy, że nie jesteśmy doskonali, że popełniamy błędy i upadamy, ale ufamy Twojemu nieskończonemu miłosierdziu. Z głębi serca prosimy Cię, abyś nam przebaczył i pomógł nam zacząć od nowa, z odnowionym sercem pełnym nadziei. Panie, jest teraz wielu ludzi, którzy słuchają tej modlitwy i zmagają się z intensywnymi zmaganiami. Niektórzy doświadczają trudności finansowych, inni mają problemy zdrowotne, a wielu ma złamane serce z powodu nieudanych związków. Prosimy, Jezu, abyś ich pocieszył, abyś dotknął każdego zranionego serca, przynosząc uzdrowienie i odnowienie. Niech każdy odczuje Twoją miłość w nowy i głęboki sposób, wiedząc, że jesteś Bogiem, który nigdy nie opuszcza. Prosimy Cię również, Panie, za osoby, które czują się samotne. Wiemy, że samotność potrafi być okrutnym towarzyszem i wielu z nas, nawet w otoczeniu ludzi, wciąż czuje pustkę wewnętrzną. Aby w tym momencie te osoby mogły w szczególny sposób odczuć Twoją obecność, jak ciepły uścisk, który przynosi ukojenie i spokój. Jesteś wiernym przyjacielem, który nigdy nas nie opuszcza i Tobie możemy całkowicie zaufać. Jezu, chcemy stawić przed Tobą rodziny, które przeżywają trudności. Wiemy, że często dom, który powinien być miejscem spokoju, staje się polem bitwy.
Prosimy Cię o interwencję w każdej sytuacji, przynosząc pojednanie, zrozumienie i miłość. Niech Twój Duch Święty zamieszka w każdym domu, przemieniając rzeczywistość każdej rodziny, aby żyła w jedności i harmonii, kierując się Twoim nauczaniem. Drogi Jezu, wiemy, że niepokój jest czymś, co ukradło spokój wielu osób. Tyle myśli nas nawiedza, tyle zmartwień o przyszłość. Prosimy, abyś w tej chwili uspokoił niespokojne umysły, przynosząc spokój i pewność siebie. Pomóż nam żyć dzień po dniu, nie martwiąc się zbytnio o to, co nadejdzie, ufając, że Ty o wszystko się zatroszczysz. Prosimy również za osoby zmagające się z depresją, Panie. Wiemy, że jest to ciężar ciężki, często niewidoczny dla oczu innych, a który zżera nas od środka. Prosimy, abyś był światłem oświetlającym ciemne ścieżki tych dusz, aby każdy mógł odczuć Twoją obecność, nawet w najciemniejszych chwilach. Przynieś nadzieję tym, którzy już jej nie znajdują. Jezu, oddajemy nasze lęki w Twoje ręce. Wiemy, że strach może nas paraliżować, uniemożliwić nam życie pełnią życia, które Ty dla nas masz. Ale ufamy, że w Tobie znajdziemy odwagę, by stawić czoła każdej sytuacji. Pomóż nam pamiętać, że nawet w czasach największej niepewności jesteś przy nas, trzymasz nas za rękę i prowadzisz właściwą drogą. W tym momencie chcemy być wdzięczni za wszystkie momenty, w których nas wspieraliście, nawet wtedy, gdy nie zdawaliśmy sobie z tego sprawy. Za te wszystkie chwile, gdy pośród bólu nas nosiłeś i dawałeś nam siłę do dalszego działania. Wiemy, że bez Ciebie nic nie możemy zrobić, ale dzięki Twojej łasce jesteśmy w stanie sprostać każdemu wyzwaniu. Dziękuję Ci, Jezu, za Twoją bezwarunkową miłość. Panie, składamy przed Tobą nasze rodziny, przyjaciół i wszystkich, których kochamy. Prosimy Cię, abyś ich błogosławił, strzegł i chronił. Niech każdy w nowy sposób odczuje Twoją obecność, a Ty będziesz źródłem pokoju i radości w jego życiu. Pomóż nam być światłem dla otaczających nas ludzi, odzwierciedlając Twoją miłość we wszystkim, co robimy. Teraz, Jezu, prosimy Cię, abyś obdarzył nas spokojną nocą.
Pozwól nam spać spokojnie, wiedząc, że wszystko jest w Twoich rękach. Niech o świcie budzimy się odnowieni, gotowi z wiarą i nadzieją stawić czoła kolejnemu dniu, ufając, że Ty będziesz z nami na każdym kroku. Dziękuję Ci, Jezu, że wysłuchałeś naszej modlitwy. Ufamy, że działasz w naszym życiu, nawet jeśli tego nie widzimy i nie czujemy. Obyśmy zawsze pamiętali o szukaniu Ciebie, wiedząc, że Ty jesteś naszą ucieczką i siłą. Moi drodzy bracia i siostry, dziękuję każdemu z Was, że jesteście ze mną w tej modlitwie i refleksji. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoje serce, nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić lajka. I pamiętaj, aby obejrzeć następny film, który pojawi się na ekranie. Niech Bóg nam wszystkim błogosławi i zawsze nas prowadzi.